Serii i Dmitrij Wasiljew na wysokim siódmym miejscu po pierwszej serii ze stratą 10,7 punktu. Popatrzmy na skok Wasiljewa, wysoko szybuje i pięknie, i daleko, ależ kapitalnie Dmitrij Wasiljew. On musi mieć nogi ze stali, skoro utrzymał ten skok wylądowany gdzieś w okolicach 139, tak, 138,5 metra. Tak daleko w serii finałowej nikt jeszcze nie skoczył. Popatrzmy na noty od sędziów.
Na razie mamy w tym konkursie dużo więcej skoków ponad 130-metrowych niż tych poniżej punktu konstrukcyjnego. Miejmy nadzieję, że kolejnym ponad 130-metrowym będzie Kamil.
Jest już Kamil w powietrzu, ładnie ułożony i to jest dobry skok! Ależ kapitalnie i daleko! Kamil, coś ty zrobił, chłopie! No piękna, piękna rzecz!
No też mocniejsza zdecydowanie lewa noga od prawej podczas obicia, odbicia, ale to odbicie dynamiczne, 93,5 km na progu, niezła prędkość Kamila, no odległość rewelacyjna, noty sędziowskie oczywiście dużo, dużo niższe za lądowanie na równolegle ustawione stopy, 15,5, 16, 16,5, no. Ale brawa od naszej ekipy i myślę od tysięcy kibiców na Olimpia Szan.
Aby zmienić na pierwszym miejscu Kamila Stocha. Michael Hayböck, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Trzeci w turnieju czterech skoczni. Bardzo wysoki, bardzo daleki, ależ daleki lot Hayböcka. To jest nowy rekord skoczni. Czy on tam go nie podparł? Za chwilę się okaże, bo trudno to było ocenić. 138 metrów, o metr dalej niż kilkadziesiąt minut temu Stefan Kraft.
Ależ piękna historia tworzy się na naszych oczach.
Kamil, masz przejść do historii, wszyscy na to czekamy, dołączyć do największych, mieć wielkiego szlema, bardzo spokojnie, leć, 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 leci, zrobi to! Zrobił! Fenomenalny skok Kamila Stocha, fenomenalny! 65.
Piątego turnieju czterech skoczni Kamil.
turnieju czterech skoczni.
Tak wchodzi się do historii, tak spełniają się marzenia, tak skoczek osiąga to, na co tak ciężko pracuje. Kamil, należało ci się za te godziny treningu. Ciężki był to turniej dla Kamila, ten upadek, ta wywrotka i tutaj szczęśliwi trenerzy Grzesiu Sobczyk, Stefan Horngacher.